Cześć, witaj. Jeśli interesujesz się nieruchomościami, to na pewno słyszałeś takie stwierdzenie, że nieruchomości to bezpieczna inwestycja. Wiele osób tak mówi, mówią o tym zarówno profesjonalni inwestorzy, jak i ci, którzy na tym nie bardzo się znają. Jaka jest prawda, jaka jest rzeczywistość? Zapraszam Cię dzisiaj na ten film, gdzie odpowiem na to pytanie i na wiele niewygodnych kwestii związanych z bezpieczeństwem w nieruchomościach. Ja nazywam się Maciej Gołębiewski i od 5 lat pomagam inwestorom kupować dobre nieruchomości na wynajem. I dla mnie zbyt proste przejście do porządku dziennego nad takim stwierdzeniem nieruchomości są bezpieczne, to za mało. Ja musiałem wejść w ten temat głęboko, musiałem przekonać się na własnej skórze, musiałem zbadać ten temat dogłębnie, dlatego że współpracując z inwestorami zapewniam ich o tym, że te nieruchomości rzeczywiście są bezpieczną inwestycją. Żyjemy w czasach, które wymagają od nas stawiania sobie nowych pytań, takich, których jeszcze 2 miesiące temu nie stawialiśmy. Począwszy od pandemii, przez wojnę na Ukrainie, to są wszystko czynniki, rosnąca inflacja, wręcz galopująca, to są wszystko czynniki, kiedy zadajemy sobie nowe pytanie. I takim właśnie pytaniem, które musisz sobie zadać jako świadomy inwestor, to to, czy nieruchomości rzeczywiście są bezpieczne. Zapraszam Cię w związku z tym na taką krótką podróż przez moje przemyślenia na ten temat. Żeby uporządkować tą kwestię, to najpierw sięgnąłem do słownika, żeby zdefiniować sobie w ogóle, czym jest bezpieczna inwestycja. No i słownik PWN mówi, że bezpieczny to jest taki, któremu nic nie grozi i taki, który chroni przed niebezpieczeństwem. Tylko że to jest teoria i to nic nie wnosi od strony praktycznej w nasze rozważania, ani w nasze działania inwestycyjne. W związku z tym trzeba oczywiście wejść dużo, dużo głębiej i właśnie nie zatrzymywać się na hasłach, na stwierdzeniach, bo ktoś powiedział, że jest bezpieczne, tylko zrozumieć. Zrozumieć. I to jest podstawa. Ty jako świadomy inwestor musisz rozumieć, co to znaczy, że nieruchomości są bezpieczne. I teraz być może byłeś kiedyś na moim webinarze albo słyszałeś moje wypowiedzi na ten temat, że dla mnie bezpieczeństwo inwestycji to głównie ich przewidywalność. Przewidywalność tych inwestycji. To jest dla mnie najważniejsze. Ale z kolei, kiedy sięgnie się po najtęższe głowy, jeśli chodzi o inwestycje, chociażby do wypowiedzi Warrena Buffetta, to on z kolei mówi, że bezpieczna inwestycja to jest taka, na której się nie traci i że to jest podstawowa jego zasada inwestowania, po pierwsze nie trać. I oczywiście jest wiele takich czynników, które rozkładają to pojęcie bezpieczna inwestycja na czynniki pierwsze i dzisiaj właśnie na 7 takich czynników rozłożymy hasło, czym jest bezpieczna inwestycja. Więc pozwól, że zacznę od tego, co dla mnie najważniejsze, od tej przewidywalności. Z przewidywalnością inwestowanie w nieruchomości jest tak, że jest głównie związana z czynszem, który jesteś w stanie generować z nieruchomości.
I w momencie, kiedy kupujesz nieruchomość dobrze przemyślaną, dobrze przeliczoną, być może z pomocą kogoś, kto się dobrze na tym zna, jesteś w stanie bardzo dobrze przewidzieć ten pierwszy czynsz, który jesteś w stanie wziąć przez pierwsze miesiące. Oczywiście on się zmienia w czasie, oczywiście są momenty, kiedy trochę spada, są momenty, kiedy bardzo rośnie. Teraz mamy właśnie taką chwilę, kiedy czynsze poszybowały w górę o kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt procent w niektórych miastach. Więc on jest zmienny i to nie jest ten aspekt, który determinuje przewidywalność czynszu, ale to, co decyduje, to to, że czynsz kontraktujesz na wiele miesięcy w przód. W związku z tym czynsz w najmie jest czymś w rodzaju subskrypcji. I może się spotkałeś, jeśli jesteś przedsiębiorcą, nie wiem, działasz aktywnie, czytasz, to odkryciem ostatnich lat jest biznes oparty o subskrypcję, tak? Wszystko można kupić w subskrypcji, nawet telefon komórkowy można kupić w subskrypcji i mieć zawsze najnowszy. I wiele firm się zorientowało, wow, jakie to jest niesamowite rozwiązanie. Dlaczego? Bo daje przewidywalny przychód. I nawet jeśli on nie jest zmaksymalizowany, ale jest przewidywalny, to sprawia, że ta inwestycja jest bezpieczna. No bo jeśli w swoim biznesie, może jesteś przedsiębiorcą, pomyśl, jeśli miałbyś jakiś fragment twojego biznesu, który działa, nawet jeśli ty nic nie robisz, bo sprzedałeś subskrypcję na rok w przód, na kilka lat w przód, chociażby kilka miesięcy i wiesz, że w najbliższych kwartałach możesz się spodziewać danego przychodu. Zobacz, jak to bardzo buduje twoje bezpieczeństwo. I tak właśnie działają nieruchomości. To jest właśnie to. W związku z tym wielkie wow od kilku lat, wszystko ludzie chcą mieć w subskrypcjach, podczas gdy czynsz najmu jest w subskrypcji od zawsze i nie jest wielkim odkryciem. Więc to jest niewątpliwie bardzo mocna cecha budująca bezpieczeństwo inwestowania w nieruchomości na wynajem. Druga kwestia, wróćmy do tego Warrena Buffetta, tak? Czyli drugi punkt to jest to, żeby na nieruchomości na inwestycji nie tracić. I czy rzeczywiście jest tak, że na inwestycjach w nieruchomości nie można stracić? Tutaj kilka myśli, więc tak, po pierwsze, nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby wartość nieruchomości spadła do zera, czyli żeby była taka strata, że kompletnie ta inwestycja twoja jest zupełnie chybiona, wartość spada do zera, bo nawet takie skrajne przypadki, jak jakieś kataklizmy, powodzie czy pożary, od tego można nieruchomość po pierwsze ubezpieczyć. Po drugie, nawet jak nieruchomość zostanie zupełnie zniszczona, to nadal pozostaje ziemia, która nigdy nie zostanie zniszczona i ona ma jakąś wartość. I oczywiście słabe to pocieszenie, że w wypadku pożaru, jak masz nieubezpieczoną nieruchomość, jej wartość spadnie ci o 90%. No nie spadnie do zera, ale spadnie do tych 10%. No powiedzmy, jest jakiś bottom, tak? Natomiast, no, czy ten taki floor właściwie, tak? Czyli taka wartość, poniżej której ta wartość nie spadnie, no ale to nie jest jeszcze pocieszające, prawda?
Natomiast jak się popatrzy na to, czy nieruchomość w czasie może stracić dużo na wartości, to tak, po pierwsze, bardzo dużo zależy od ram czasowych, w których przyjmiesz analizę. Bo jak być może widziałeś na innym moim filmie o inflacji, o tym, jak się zmieniają wartości nieruchomości z biegiem czasu, to są takie analizy, odsyłam do mojego filmu, tam jest to rozbite na kilka wykresów, gdzie to naprawdę bardzo szczegółowo przechodzimy, że ta wartość nominalna zawsze rośnie w długim okresie czasu i co więcej rośnie ponad inflację, więc zachowuje również, rośnie i zachowana jest również wartość realna tej nieruchomości. Ważnym aspektem jest to, że nieruchomość możesz ubezpieczyć. Jest to niewiele jest takich aktywów inwestycyjnych, które możesz ubezpieczyć. Nie wiem, jak akcje kupisz, nie możesz ich ubezpieczyć, tak? Nieruchomość możesz od wielu, wielu ryzyk, które są takimi rzeczywiście bardzo dramatycznymi i największymi ryzykami, nawet od zniszczeń wojennych jesteś w stanie ubezpieczyć nieruchomość. I teraz, jeśli chodzi o tą wartość w czasie, to oczywiście wiele osób spłyca ten wątek i patrzy tylko na cenę nieruchomości, po jakiej można ją sprzedać po jakimś czasie. I o tym właśnie w odcinku o inflacji, ale pamiętaj, że oprócz wartości nieruchomości masz czynsz generowany stale przez wiele, wiele lat, dziesiątek miesięcy, oczywiście pod warunkiem, że nieruchomość jest dobrą inwestycją, czyli jest wynajęta, ktoś o to zadbał, ktoś Ci w tym pomógł i rzeczywiście ona dla Ciebie ciężko pracuje. Jak popatrzysz sobie, to w ostatnich kilkudziesięciu latach w Polsce, powiedzmy od przemian, tak, czy od 89 roku, czy od tego czasu, kiedy mamy dane NBP-u, wartość nieruchomości nie spadała nigdy gwałtownie. Owszem, były trendy spadkowe. Tak, po 2008 roku weszliśmy w trend spadkowy, który trwał bodajże do 2013, jeśli dobrze pamiętam. I oczywiście ta wartość spadała. Tylko teraz, czy ona spadała szybko, jak na przykład kursy akcji potrafią spadać z dnia na dzień? Zobacz, co się ostatnio działo z kursem Gazpromu, chociażby po wybuchu wojny. Skrajny przypadek, ja wiem, ale właśnie na takich skrajnych przypadkach widać, co się może stać z renomowaną spółką, która miała dobrą wycenę. Albo z akcjami Enronu, który jeszcze, pamiętasz pewnie, no może pamiętasz, tak, przed 2008 roku był taki wielki, spektakularny spadek wartości spółki, która była szanowana przez wiele osób, co się z nią stało. Czyli są takie aktywa, które mogą bardzo gwałtownie spadać i właśnie cechują się dużą zmiennością tej wyceny. Nieruchomości nie są zmienne i to jest element budujący Twoje bezpieczeństwo. Owszem, ich cena może spaść, ale stosunkowo powoli. I teraz, jak dodasz do siebie czynsz, który jesteś w stanie generować z nieruchomości, powiedzmy 7% rocznie, plus i zderzysz to ze spadkiem wartości, którą ta nieruchomość może doznać, To prawdę powiedziawszy, w ostatnich tych kilkudziesięciu latach nie ma przypadków takich, żeby wartość nieruchomości spadała szybciej niż te 7% w skali roku. W związku z tym, jeśli nieruchomość pracuje, to ona odpracuje dla Ciebie ewentualną stratę wartości, jeśli chodzi o wycenę tej nieruchomości. A jeśli jeszcze dodatkowo będziesz w stanie przetrzymać tą nieruchomość przez długi okres czasu, to tak naprawdę w skrajnych przypadkach jesteś w stanie na nieruchomości stracić, na przykład w takiej sytuacji, kiedy jesteś podstawiony pod ścianą, musisz ją spieniężyć, musisz upłynnić to aktywo, bo potrzebujesz gotówki i akurat wtedy wycena nieruchomości jest niska. W takiej sytuacji stracisz, ale tych przypadków jest naprawdę stosunkowo niewiele. Kiedy wejdziesz głębiej w ten temat, zobaczysz, że to jest rzeczywiście aktywo, które bardzo dobrze chroni przed utratą, przed stratą, tak jak właśnie postuluje to Warren Buffett, którego tutaj wywołaliśmy do tablicy. Właściwie bardziej my przez niego jesteśmy wywołani, bo to taki porządek rzeczy, że to on, to pytanie, które zadajemy, musimy sobie na nie odpowiadać. Czy inwestycja w nieruchomości może spowodować Twoją stratę? Moja odpowiedź jest taka, że jest bardzo nikła na to szansa. Drugi szalenie ważny element, i to też mówi Warren Buffett, mi to też jest bardzo bliskie, w związku z tym z chęcią jakby to cytuję, to to, że trzeba inwestować w biznesy, które się rozumie, czyli w inwestycje, które się rozumie, niekoniecznie biznesy, inwestycje, które rozumiesz. I teraz sam popełniłem ten błąd. Być może ty też, być może są tutaj z nami osoby, które ten błąd popełniły. Pamiętasz polisolokaty? Sam zainwestowałem w polisolokaty. Nie rozumiałem tego produktu inwestycyjnego, byłem świeżo po studiach. Sprzedawca pięknie opowiadał, jak to wspaniały produkt, można na nim tylko zyskać i naprawdę nic z tego nie rozumiałem. Wiedziałem, że się wkłada pieniądze, tam są jakieś skomplikowane ustawienia zrobione przez instytucję finansową, jakieś wskaźniki są mierzone i koniec końców z tego ma być zysk tam w skali 10% rocznie. Rzeczywistość była bardzo bolesna, nie dość, że nie było zysku, to jeszcze żeby wycofać się z tej inwestycji, bardzo często trzeba było ponieść duże koszty, dodatkową stratę. W związku z tym, przez to, że nie rozumiałem tego, dałem się naciągnąć na pewien produkt, straciłem. I teraz, dlaczego nierozumienie inwestycji powoduje ryzyko straty? Dlatego, że jeśli rozumiesz inwestycję, masz na nią wpływ, tak? Bo to oczywiście jasne jest, że każdy rozumie nieruchomości, no bo każdy widział nieruchomości, każdy w jakiejś mieszka, wiele osób kiedyś wynajmowało albo jako klient, albo jako najemca, albo jako wynajmujący, więc każdy z nas ma coś do powiedzenia na ten temat, tak? Ale pamiętaj, że mając wpływ na tą inwestycję, jesteś w stanie nią jakoś sterować. To nie jest tak, że powierzyłeś komuś pieniądze i teraz modlisz się i czekasz, no będzie zysk, czy nie będzie zysku, co się będzie z tą nieruchomością działo. Zobacz, wiele inwestycji tak działa. Kupujesz akcje, Nie masz na to wpływu, co ta spółka robi, tak? No chyba że jesteś większościowym udziałowcem, no ale pewnie nim nie jesteś, ja też nie. W związku z tym nie masz wpływu na to, co spółka robi i trochę na zasadzie zaufania, trochę na zasadzie wiary w to, że spółka będzie dalej dobrze generowała dobre wyniki, co więcej, w to, że znajdą się tacy, którzy od Ciebie tą spółkę kupią z zyskiem, czyli będą uważali, że ta spółka jest lepsza niż Tobie się wydaje. W związku z tym robisz pewien zakład, to jest tak naprawdę pewien hazard, może nie spekulacja, ale taki właśnie hazard, że będzie tak, jak się nam wydaje, ale nie mamy na to wpływu. A jak jest w przypadku nieruchomości? No tutaj masz wpływ. Taki bardzo spektakularny przykład, ale wiele mówiący, możesz obejrzeć też na moim innym filmie o tym, gdzie pokazujemy, kiedy zwrócił się do nas właściciel mieszkania, które generowało mu do tej pory 1400 zł przychodu z czynszu. Co więcej, mieszkanie w pewnym momencie zaczęło stać puste, nie wiedział, co zrobić, dlaczego to mieszkanie się nie wynajmuje. Spytał nas, co można zrobić. My nie tylko mieszkanie bardzo szybko wynajęliśmy, ale wcześniej wykonaliśmy remont, który sprawił, że mieszkanie można było wynajmować na pokoje i zamiast 1400 zł wygenerowaliśmy czynsze 4600 zł. W związku z tym zobacz, kilkukrotny wzrost przychodu dzięki temu, że masz wpływ na to, jak wykorzystać tą nieruchomość. I może być wiele przykładów, tak? Masz, nie wiem, dom, możesz go wynająć na kwatery pracownicze, możesz go wynająć na pokoje, masz duże mieszkanie, możesz je przerobić na kawalerki, możesz je przerobić na pokoje, możesz kiedyś, akurat w tym momencie tego nie polecam, ale kiedyś być może możesz wejść w najem taki dobowy, turystyczny, więc to taki hotelowy, więc to wszystko jest do zrobienia. Masz wpływ i możesz nieruchomość kształtować pod Twoje potrzeby. Teraz ważna sprawa jest taka, że przy rozumieniu inwestycji, że nie każda inwestycja jest dla Ciebie. Nie każda inwestycja jest dla Ciebie. Tego, czego nie rozumiesz, raczej w to nie inwestuj, bo możesz na tym po prostu dużo stracić przez swoją niewiedzę. Co więcej, nie każda inwestycja jest dla Ciebie, bo są inwestycje niedostępne. Zauważ, że jak mówimy o bezpieczeństwie inwestycji, jest też takie powiedzenie dość mądre, że ten, kto ma pieniądze, zawsze zarobi. Rzeczywiście osoby bardzo majętne mają dostęp, majętne czy mające dostęp do pewnych instrumentów finansowych, do których ani ty, ani ja nie mamy dostępów, mogą inwestować bezpiecznie za granicą, tak? Kupować instrumenty finansowe dostępne dopiero od pewnego poziomu zamożności, tak? Gdzie poziom wejścia jest bardzo wysoki. Są tego typu instytucje, tego typu produkty. I wtedy rzeczywiście, jeśli to rozumiesz, jeśli masz takie zasoby, możesz w taką inwestycję wejść, ale ona jest dla nas niedostępna, więc dla nas nie jest realną alternatywą, tak? Mając wiedzę, mając odpowiednio duży kapitał, masz dostęp do większej ilości opcji. Natomiast jeśli jesteś takim inwestorem świadomym, ale typowym, nieruchomość jest zawsze dla Ciebie dostępnym stosunkowo typem inwestowania. Więc to rozumienie inwestycji to był trzeci punkt. Pamiętaj, będzie 7. Czwartym punktem jest płynność inwestycji.
Bezpieczeństwo, wysoka płynność inwestycji wpływa na bezpieczeństwo w ten sposób, że kiedy jesteś w sytuacji, kiedy musisz inwestycję sprzedać, musisz ją spieniężyć, musisz uwolnić środki, albo dlatego, że coś się wydarzyło, potrzebujesz po prostu te pieniądze na życie, nie wiem, kwestia jakiejś choroby i tak dalej, albo są to kwestie takie, że pojawiła się jakaś super okazja inwestycyjna, potrzebujesz realokować środki z jednej inwestycji na drugą, no to musisz mieć płynne inwestycje. Płynne, czyli takie, które łatwo spieniężyć. I teraz w dobrym dla Ciebie momencie, nie wtedy, kiedy Ty musisz. No i zobacz, są inwestycje, które są zupełnie niepłynne. Na przykład obligacje, tak? One mają pewien okres zapadalności i musisz po prostu czekać. Tak samo jest z lokatami. Jeśli się z nich wycofasz wcześniej, one tracą jeszcze bardziej tracą na oprocentowaniu. W związku z tym nie są płynne, bo nie Ty decydujesz, kiedy możesz z niej wyjść. Jeśli to jest w Twojej decyzji, to wtedy to buduje Twoje bezpieczeństwo, bo możesz środki realokować i nie musisz też długo czekać. Są takim kolejnym przykładem niepłynnych inwestycji to są takie inwestycje alternatywne, typu w sztukę, w samochody, w wino. Natomiast czy nieruchomości są płynną inwestycją? Bo tu oczywiście możesz zadać sobie pytanie, no tak, ale nieruchomość właśnie nie jest płynna. Jest umiarkowanie płynna. Zależy bardzo od tego, jaką nieruchomość kupisz. Tak? Kawalerka zawsze będzie bardziej płynna niż luksusowy dom. Nieruchomość na przykład w dobrym miejscu turystycznym zawsze będzie bardziej płynna niż nieruchomość gdzieś w mało atrakcyjnych lokalizacjach. W związku z tym nie każda nieruchomość pod tym względem jest sobie równa. Natomiast pamiętaj, że to jest bardzo duży rynek. Owszem, teraz, bo jeszcze do niedawna prawdziwe było stwierdzenie takie, że to jest największy rynek świata, bo nieruchomości, jak podsumujesz w Polsce czy na świecie, ich wartość jest większa od jakiegokolwiek innego aktywa. Nie wiem, czy nadal jest to prawdziwe po tym, jak nastąpiło luzowanie ilościowe, tak zwane, dodruk pieniądza, olbrzymie, olbrzymie bilanse banków centralnych i gdzieś tam rosnącego długu. Nie wiem, czy to nadal tak jest, że nieruchomości są więcej warte niż te instrumenty wszystkie krążące po świecie w zapisie elektronicznym, ale nadal to jest bardzo duży rynek i zawsze znajdziesz kupca, czasami będzie wymagało to zejścia z ceną. Natomiast ja jeszcze nie widziałem sytuacji takiej, żeby nie udało się sprzedać nieruchomości. Czasami wymagało to po prostu zejścia z ceną. Podobna sytuacja była, słuchaj, na wynajmie, tak? Kiedy w pandemii mówiło się, o koniec, nie ma klientów. To nieprawda, klienci byli, tylko trzeba było troszkę skorygować ceny i ci klienci się znajdowali. Wiem, bo mieliśmy 95% obłożenia w najmie na pokoje dla studentów, podczas gdy uczelnie były zamknięte. Więc to się da zrobić. Więc płynność to jest czwarty punkt, na który musisz zwracać uwagę i akurat moim zdaniem, wbrew temu, co się powszechnie mówi, nieruchomości są dość płynne. Może niektórzy mówią, że są niepłynne, dlaczego? A, no bo trzeba pójść do notariusza, bo to trzeba ogłosić, to nie jest tak, że wiesz, wystawiasz na serwisie transakcyjnym, ci się sprzedaje. No tak, no masz wokół tego troszkę Musisz parę rzeczy zrobić, ale z drugiej strony to nie znaczy, że to jest zupełnie niepłynne aktywo. Dobra, piąty element, bardzo mocno decydujący o bezpieczeństwie, to to, czy tam są zaangażowane jakieś podmioty, jacyś pośrednicy, od których jesteś zależny. Co mam na myśli? Nie każde aktywo inwestycyjne jesteś w stanie kupić samodzielnie. Tak jak wspominałem, do niektórych dostęp to w ogóle musisz mieć i pewien poziom zamożności, i pewien poziom kontaktów, znajomości wśród osób, które na przykład te aktywa dystrybuują, ale też czasami po prostu, nie może każdy z nas sobie założyć funduszu inwestycyjnego. Żeby ktoś inwestował przez fundusz inwestycyjny, ktoś ten fundusz musi założyć, musisz zapłacić za jego prowadzenie w postaci prowizji, którą zapłacisz za kupno jednostek uczestnictwa w funduszu inwestycyjnym, więc jest jakiś pośrednik, są jakieś koszty. One czasami niestety są tak ustawione, że są pewnym żerowaniu nadawcach kapitału, czyli takich osobach, którzy inwestują w te fundusze i firma zarządzająca funduszem zawsze zarabia. Natomiast czy ten, kto kupił jednostki uczestnictwa, zawsze zarabia? Niestety nie. I tutaj ja zakładam, że zawsze lepiej być w takim aktywie, w takim instrumencie finansowym, inwestycyjnym, gdzie możesz sobie poradzić sam. Bo owszem, w nieruchomościach też korzystasz z tych pośredników, tak? Ktoś ci pomaga znaleźć klienta, ktoś ci pomaga znaleźć mieszkanie, tak jak na przykład my pomagamy inwestorom. I okej, to jest jakiś tam pośrednik, ale w razie czego, nawet jak już masz tą nieruchomość i chciałeś ją, wiesz, bo możesz ją dać komuś w zarządzanie, bo chcesz, żeby to było w pełni pasywne dla ciebie. Tylko że to jest twój wybór, tak? To jest twój wybór, bo cenisz sobie czas, nie masz ochoty, czasu, energii na to, żeby się tym zajmować, masz lepszy sposób spędzania czasu, a to jest twój wybór. Natomiast jak kupujesz jednostki funduszu inwestycyjnego, to nie jest twój wybór, to jest twój obowiązek, musisz to zapłacić, nie? Więc zawsze z tej pasywności możesz się wycofać, możesz samemu zacząć zarządzać nieruchomością, nie jesteś od nikogo zależny. Dlaczego? Bo to jest prosty biznes, bo to jest koniec końców prosty biznes, tam nie ma żadnej wielkiej magii, to jest kwestia tego, że ktoś ma dobrze ustawione procesy, potrafi się tym zajmować i cię w tym wyręcza. Ale nie jesteś od niego zależny, bo zawsze możesz taką umowę zarządzanie wypowiedzieć, samemu zająć się nieruchomością. Szósty ważny punkt. Nieruchomości chronią przed inflacją. O tym nakręciłem cały długi film, bardzo dobrze został przyjęty, choć bardzo długi, gdzie pokazałem Ci, tutaj znajdziesz w opisie link do tego filmu, pokazałem tam wszystkie argumenty, mój cały research, który przeprowadziłem, że rzeczywiście jest tak, że wartość nieruchomości rośnie w długim czasie ponad inflację, w związku z tym nieruchomości chronią przed inflacją. I to jest olbrzymi aspekt bezpieczeństwa Twojej nieruchomości, że nieważne co się dzieje z inflacją, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że wartość Twojej nieruchomości będzie rosła ponad inflację. Znów nie zawsze, ale generalnie jak wejdziesz w ten film, zobaczysz wszystkie argumenty za i przeciw, zobaczysz, że w większości przypadków tak właśnie jest. I ostatni punkt, o którym chciałem Ci powiedzieć, jeśli chodzi o bezpieczeństwo inwestycji w nieruchomości, to że są one trwałe.
Trwałe, to znaczy, że one mogą wiele, wiele lat funkcjonować. Zobacz, są takie inwestycje typu, nie wiem, firma. Być może prowadzisz firmę. Czy twoja firma będzie istniała za 60 lat? Czy ona będzie istniała za 20 lat? Tego nie wiesz. Czy, nie wiem, złotówka, którą trzymasz na koncie, czy ona będzie za 20 lat istniała? Zobacz, jak często były jakieś dewaluacje, upadki walut typu fiat, czy tych opartych na zaufaniu do banku centralnego. Zobacz, to wszystko nie jest trwałe. Biznesy upadają, a nieruchomości trwają. Nawet jeśli się przeistaczają, tak? Nie wiem, budynek zostanie stary, wyburzony, postawiony na to miejsce nowy. Nadal nieruchomość trwa, nadal nieruchomość jest trwała. Kolejnym takim argumentem za trwałością jest, zobacz, znasz jakieś historie, kiedy ktoś odziedziczył nieruchomość? Ja znam ich dziesiątki. I to normalne, bo zazwyczaj jest tak, że jak ktoś swoim następcom prawnym, swoim dzieciom przekazuje majątek, bardzo często są tam w tym nieruchomości. Rzadko kiedy ktoś przekazuje gotówkę, bo ona zazwyczaj gdzieś tam się rozchodzi. Rzadko kiedy, ja nie słyszałem wielu przypadków o tym, że ktoś przekazuje jednostki uczestnictwa w funduszu inwestycyjnym swoim dzieciom, ale nieruchomość, dom, mieszkanie, owszem, bardzo wiele osób. I to pokazuje, że to jest trwałe, że to można nawet nie w kategoriach 10, 15, 300 lat, tylko wręcz w kategoriach wielopokoleniowych trwałość tej nieruchomości liczyć. W Polsce być może to nie jest tak widoczne, bo my mamy to nieszczęście miejsca, gdzie się znajdujemy i wielokrotnie tutaj działy się takie zawieruchy dziejowe, że ta ciągłość posiadania nieruchomości też się rwała. A z drugiej strony nie tak dawno byłem w pałacu odzyskanym przez rodzinę, która go po wielu, wielu latach po komunizmie odzyskała. Teraz kwitnący pałac zamieniony w piękny obiekt hotelowy, więc nawet w tak skrajnych przypadkach to może być trwała inwestycja. Więc pokazałem Ci 7 punktów mówiących o tym, dlaczego inwestowanie w nieruchomości na wynajem są bezpieczną inwestycją. Ciekaw jestem, co Ty na to sądzisz. Napisz proszę w komentarzu, jeśli masz jakieś inne pomysły, jakieś inne spostrzeżenia. Chętnie z Tobą nawiążę dyskusję. Taką końcową uwagą, którą chciałem mieć do nas wszystkich, do Ciebie szczególnie, to to, że oczywiście nie wiemy, co się będzie działo z rynkiem. Tego nigdy nie wiadomo. Zawsze można sobie, bardzo łatwo jest analizować, jak ja to mówię, lewą stronę wykresu, to co było. Natomiast trzeba z tego wyciągać wnioski, zastanawiać się, jak to może wyglądać w przyszłości. W tych niebezpiecznych czasach, kiedy wiele osób szuka bezpieczeństwa, ja mam po pierwsze przemyślane, dlaczego inwestowanie w nieruchomości są bezpieczne, to Ci powiedziałem. Po drugie, takie bardzo życiowe po prostu przykłady z życia codziennego. Wczoraj miałem telefon od inwestorki, która sama ma już 6 mieszkań inwestycyjnych. Porozmawialiśmy o tym, zapytała, czy to jest dobry pomysł, żeby teraz inwestować w nieruchomości i w tym momencie zdecydowała się na tym, żeby dokupić kolejne 4.
Dlaczego? Bo są to bezpieczne formy inwestowania na niebezpieczne czasy. Ja sam też w tym momencie kupuję mieszkanie kolejne inwestycyjne. Mam nadzieję, w przyszłym tygodniu uda się podpisać akt. Kolejni inwestorzy te mieszkania kupują. W związku z tym to jest ten moment, kiedy osoby świadome, osoby, które nie są sparaliżowane tym, co się dzieje i chcą działać, podejmują świadome decyzje, rozumieją, że nieruchomości na wynajem są bezpiecznym aktywem i podejmują decyzję o tym, żeby realokować część środków, które miała w innych produktach właśnie na nieruchomości, po prostu je kupują. Jeśli podobał Ci się film, proszę, daj subskrypcję, to pomoże mi dotrzeć z takiego typu przekazami do większej ilości osób. Bardzo Cię proszę o taką pomoc, zasubskrybuj, kliknij guzik subskrypcji. Jeśli chcesz podyskutować, napisz w komentarzu, jeśli z czymś się nie zgadzasz i czy się zgadzamy w tej sprawie, czy nie. Ja jak zawsze życzę Ci dobrego najmu.